Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Dostałem wczoraj wiadomość od jednego z fanów serialu Jestem Budda Człowieku. Przy okazji oczywiście dziękuję za wiadomość i za wszelkie wiadomości od innych fanów serialu Jestem Budda Człowieku. Bardzo miło jest wiedzieć, że ktoś się utożsamia z tym, o czym opowiadam w tych filmikach, że jest to komuś bliskie i daje mi takiego przekonania, że to, co robię, ma sens, że nie tylko pomagam samemu sobie, co zdecydowanie odczuwam, ale że również ktoś sobie coś z tego wynosi dla siebie. Także jeszcze raz dziękuję. A teraz już odnosząc się do wiadomości koleżki. Wspomniałem parę filmików temu, że kawka, zwłaszcza w dużych ilościach, powoduje, zwiększa wahania nastroju, od czego zdecydowanie staram się odchodzić, bo gdzieś tam oddala mnie to od harmonii, do której dążę. I koleżka zaproponował takie wyzwanie, żeby przez 3 dni nie pić kawki na przykład. I o ile wydaje mi się, że to może być wartościowe i może pomóc w tym, żeby od tego odejść, to odmówiłem takiego wyzwania. Witam. Wywiad. Odmówiłem podjęcia tego wyzwania i właśnie chciałbym poświęcić parę chwil na to, żeby rozkminić dlaczego. Otóż może ktoś zarzucić, że picie kawy w tym, żeby pomóc sobie w problemie z napadami objadania się, co zdecydowanie jakby ma tutaj miejsce, jest przechodzeniem z nałogu w nałóg. I jeżeli ktoś coś takiego zarzuca, to ja się nawet bez bicia przyznaję i się z tym w 100% zgadzam, że jest to zdecydowanie zamienianie jednego nałogu w drugi nałóg troszeczkę, znaczy bez troszeczkę nawet, nie? Natomiast robię to z pełną premedytacją i z pełną świadomością. W sensie takim, że o ile wartościowanie nałogów na poziomie cierpienia, na poziomie poziomu cierpienia, na poziomie poziomu cierpienia, na poziomie intensywności cierpienia niekoniecznie ma sens, bo ja tak jak już chyba kiedyś wspomniałem, że jeżeli chodzi o poziom cierpienia, to nie było dla mnie różnicy, czy ja nie potrafiłem się powstrzymać przed tym, żeby się odgrywać na zakładach i przegrywać na przykład dużo pieniędzy, czy nie umieć się powstrzymać przed W taki kompulsywny sposób pojechać do Żabki i kupić ile wlezie ciasta i po prostu potem z taką bezsilnością to jeść, że ja nie mam siły, nie mam kompletnie kontroli nad swoim życiem. Tak jak mówię, na poziomie cierpienia, czy się zjadło nadprogramowo 5000 kalorii, czy się przegrało mieszkanie, to nie było znaczenia, nie było różnicy, nie? Więc tak jak mówię, wartościowanie w tym kontekście nałogów nie jest słuszne moim zdaniem. Natomiast w taki pragmatyczny sposób, jeżeli chodzi o to, że mamy jakiś taki długofalowy cel dążenia do tej harmonii, to jeżeli jest w tym taka świadomość, że wiemy, co robimy i wiemy, dlaczego to robimy, to uważam, że może to mieć sens i wydaje mi się, że w moim przypadku ma to sens. I chodzi mi o to, że ja gdzieś tam uzależnienie numer jeden, czyli jakby tak się w moim życiu stało, że gdzieś tam hazard jest problemem numer jeden. I gdyby nie to, że odstawiłem to, to pewnie by takie ortoreksyjne podejście do diety, do siłowni by się nie pojawiło. Ale że się pojawiło, to teraz to staram się jakby rozpatrzyć, co tutaj ja najlepszego mogę zrobić. I w tym momencie właśnie to jest to, że ja nie do końca czuję, że już nie, znaczy nie do końca czuję, jestem przekonany, że jestem cały czas uzależniony od hazardu, natomiast nie jest to problem numer jeden w moim życiu. W takim wymiarze codziennym w ogóle tego nie odczuwam, można powiedzieć. Zdarzają się takie sytuacje, jak teraz była na przykład walka Popek Burneika, że gdzieś tam oglądając sobie to ktoś tam o czteropak, no to o czteropak, wiadomo, że ja nie piję, ale komuś dam na przykład, a wygrałem, to komuś dam na przykład, nie? I potem ktoś o czteropak, to ja mówię, ja chcę jeszcze więcej, już poczułem, że żyję, przypomniałem sobie, że zakłady są takie fajne, że jest ta adrenalinka i ktoś tam, ja chcę się założyć, mówię, to dawaj, i o 10 kilo gryczanej zaproponowałem, założyliśmy się i teraz mam 10 kilo gryczanej. Znaczy czekam cały czas, Jędrzej, czekam na 10 kilo gryczanej. Natomiast rano sobie odnotowałem to, że to był ten sam dryg, który jakby czułem w zakładach i bardzo łatwo się w tym zatracić, że jeżeli jest przegrana, to nie chodzi już tutaj o 10 kilo gryczanej, natomiast że czuję, jak tracimy coś, do czego się przywiązaliśmy w jakimś sensie, co też tutaj jakby jest istotnym elementem i jakby potem jest właśnie ten kompuls do tego, żeby się odegrać, że nie możemy przestać myśleć o tym, żeby wrócić do tego, nie? I przypomniałem sobie te zależności w moim mózgu i rano sobie notowałem, okej, była taka sytuacja, zdarzyło się, przypomniałem sobie, że dlaczego hazard był problemem i jest cały czas problemem w moim życiu, natomiast okej, muszę od tego odchodzić, jakby wszystko jest w należytym porządku i wracam do tej trzeźwości, powiedzmy, hazardowej. I dopóty, dopóki jeżeli chodzi o napady objadania się, nie dojdę do takiego samego poziomu, jeżeli chodzi o zakłady, to zdecydowanie uważam, że wspomaganie się kawką, którą się właśnie chwilkę przez troszeczkę oblałem, ale to nie jest żaden problem.
Nie będę chciał jakby zrezygnować z kawki, natomiast kiedy poczuję, że i czuję, że zbliżam się do tego poziomu, jeżeli zauważę, że nie ma jakby wyrzutów sumienia, jeżeli ja na przykład sobie zjem coś więcej, bo wiem, że to nie jest żaden problem, to wówczas postaram się stargetować, że tak nieładnie powiem, problem, który polega na tym, że nadużywam kofeiny, powiedzmy, nie? I wydaje mi się, że właśnie targetowanie jednego nałogu, jednego nawyku naraz, wydaje mi się, że jest najlepszym, najbardziej efektywnym podejściem. Bo jeżeli próbujemy złapać zbyt wiele srok za ogon, jak to się mówi, to wtedy bardzo łatwo może dojść do sytuacji, że kurde, tego mi nie wolno, tego mi nie wolno, tego mi nie wolno, zapomniałem, że tego mi też nie wolno i się nie uda na przykład coś, nie? A, to wszystko nie ma sensu, rzucam i idę w długą i też właśnie krzyżowo wracam do tego, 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 nie? A jeżeli bardziej mam w głowie, że okej, jedzenie jest tutaj problem numer jeden i zastanawiam się, jak sobie poukładać wszystko, żeby sobie z tym poradzić, nie? Jeżeli uznam, że tutaj ten poziom tego problemu w tym wymiarze codziennym, tak jak mówię, jest na tyle niski, że mogę przejść do stargetowania, bardzo nieładne słowo, ale stargetowania kolejnego problemu, wówczas to zrobię. Natomiast na tym momencie jeszcze problem numer jeden jest to jedzenie i na tym się skupiam. I więc jakby tutaj bezpośrednio odpowiadając na to, czy podejmę się wyzwania, czy po prostu będę chciał rzucić jakby picie kawki, to chętnie, ale jeszcze to nie jest ten moment. To nie jest ten moment. Myślę, że jest coraz lepiej z tym jedzeniem, nawet bym powiedział, że jest bardzo dobrze, ale nie jest rewelacyjnie, o tak bym powiedział. A jak będzie rewelacyjnie, to bardzo chętnie przejdę do chyba kofeina jest kolejna na liście, jeżeli chodzi o takie rzeczy, z którymi chciałbym sobie poradzić, bo tak jak mówię, no też bądźmy realni w tym, co chcemy w swoim życiu robić. Ja też chciałbym dodać, że jest możliwe jakby poradzenie sobie z tym, że odchodzimy od wszystkich nałogów naraz, ale to tylko chyba w wypadku, kiedy naprawdę możemy pozwolić sobie na taki luksus jak pół roku w całkowitym odosobnieniu, nie? Czyli na przykład jesteśmy w jakimś buddyjskim templu albo w jakimś, nie wiem, jakiejś formie więzienia, powiedzmy, nie? To wtedy, jeżeli nie mamy tego dostępu do tego czegoś, to nie ma też natłoku myśli, że kurde, potrzebuję tego, bo i tak gdzieś podświadomie czuję, że jest to niedostępne, nie? Natomiast w takich w ogromnej większości przypadków, kiedy jesteśmy w takim naturalnym środowisku, myślmy realnie i nie myślmy, że nagle z jakiegoś właśnie takiego koleżki jak ja, który gdzieś tam z różnymi rzeczami miał i cały czas ma kontakt, że ja nagle zacznę chodzić jakby w garniturze co niedziela do kościoła, zacznę jeździć 140 po autostradzie.
Settle for less and keep a brave face on it. Choose disappointment and choose losing the ones you loved. And as they fall from view, a piece of you dies with them until you can see that one day in the future, piece by piece, they will all be gone and there'll be nothing left of you to call alive or dead.
Bądźmy realni w tym, co jest do zrobienia i najlepiej się skupić na jednym nawyku, na jednym nałogu w jednym czasie. I nawet jeżeli to przybiera formę takiego właśnie przechodzenia w nałogu z nałóg, jeżeli to jest z pełną świadomością i z pełną premedytacją i jest to częścią jakiegoś większego planu dążenia do harmonii, to wydaje mi się, że to jest słuszne, że to ma sens i dopóty, dopóki w to wierzę, to tak będę się starał czynić w swoim życiu i będę się tym chciał z Państwem dzielić jeszcze przez kolejne 138 dni, jak się nie mylę. No i jeden dzień dłużej, jak to się mówi, ale to zobaczymy. Póki co nie myślimy o przyszłości, tylko myślimy o tym, co jest tu i teraz. A tu i teraz piję sobie kawkę i cały czas sobie na to pozwalam. Ale że to już jest chyba dzisiaj trzecia czy czwarta, to tak, żeby dać taką iskierkę nadziei na to, że rzucimy kawkę w przyszłości, to zobaczcie Państwo, jeszcze tyle mi zostało, ale i nie dopijam, tylko ją wylewam jako taki trailer tego, że w przyszłości kawkę sobie rzucam. Także dziękuję Państwu bardzo serdecznie za uwagę. Wracam do swoich obowiązków, pić kawki i do usłyszenia jutro. Pozdrawiam.
She said, come over, come over. She smiled at you, boy.